Duży problem stanowiły jurydyki kościelne. Jurydyki, które właściwie uzyskały szereg przywilejów, zwolnień, jako pierwsza dominikańska w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym trzecim, zaraz potem w dworze Kartuzów Przeświętego Ducha. Więc w zasadzie były to osoby, które były wyłączone spod jurysdykcji miejskiej, aczkolwiek z pewnymi ograniczeniami. Wyliczano na przykład, ilu może być konkretnie rzemieślników danej profesji na tym obszarze. Ale miasto uważało, że skoro żyją w obszarze miasta, to jednak pewnym kwestiom prawnym podlegają. Na przykład egzekwowano prawo kaduka, na przykład nie honorowano prawa azylu w tym obszarze. Domagano się zawsze ekstradycji jakiegoś przestępcy, jeżeli takowy się pojawił. Również zastrzegano sobie prawo zwalczania niezgodnej z prawem konkurencji i w związku z tym bardzo często w obszar tych jurydyk wchodziły, wkraczały takie, można by powiedzieć, komisje rewizyjne, patrole, które kontrolowały, co się dzieje i czy przypadkiem nie ma tam ponadwymiarowych rzemieślników, którzy takie działania niezgodne z prawem czy z przywilejami podejmują. Jednakowoż zwróćmy uwagę, że Rada bardzo często gdańska starała się tutaj interweniować i raczej właściwie dbać o to, ażeby nie dochodziło do jakiegoś też szczególniejszego ingerowania cechów w obszar tych jurydyk. Ale to wyłącznie względy pragmatyczne. Współdziałanie sądu konsystorskiego z sądem burgrabiego w wielu sprawach. I to jest bardzo ciekawe. Bardzo wiele spraw opisanych zarówno w dokumentach sądowych konsystorskich, jak i akt burgrabiego pokazują, że takie współdziałanie miało miejsce. I nie tylko ta, nawet takich, można powiedzieć, obyczajowych, oczywistych sprawach, jak kwestia prostytucji czy, czy współżycia bez ślubu, ale także na przykład, jeżeli trzeba było ukarać kogoś, kto popełnił świętokradztwo, również oficjał zwracał się z tym do burgrabiego i uzyskiwał w tej sprawie jego wiążącą pomoc. Na przykład też, i to jest też znamienne, ciekawe, gdańszczanie uważali, że należy przestrzegać statutów, statutów zygmuntowskich z tysiąc pięćset dwudziestego szóstego roku.
Tych, które restytuowały porządek katolicki w mieście, ale nie w zasadniczej kwestii restytucji porządku katolickiego w mieście, tylko w pewnych kwestiach szczegółowych, na przykład w ściganiu zbiegłych duchownych z klasztorów, czy na przykład tak zwanych apostatów. I zdarzały się takie sytuacje, że protestanckie władze, burgrabia, luteranin, na życzenie katolickiego oficjała aresztował jakiegoś zbiegłego duchownego i odstawiał go w ręce sądu duchownego katolickiego. A więc można by powiedzieć, że w pewnych sferach katolicy zachowali jednak pewne prawa, a bardzo duże prawa zachowali w kwestii małżeństw, zwłaszcza rozmaitych dyspens odnośnie do pokrewieństwa. Możemy powiedzieć tak, była to taka zasada. Jeżeli luteranie chcieli mieć dokument, który coś tam im w ich rozumieniu pozytywnie załatwiał, zwracali się z tym do oficjała i potem ten dokument był uważany za prawnie obowiązujący. Jeżeli oczywiście chcieli to zignorować, to i to z całą pewnością mogło być w jakiś sposób im wybaczone. Zawsze można było z miasta na pewien czas zniknąć, a potem sprawa już schodziła z wokandy. Kim byli gdańscy katolicy na koniec? Powiedziałbym tak. Nigdy nie, nie z, patrycjuszy w siedemnastym osiemnastym wieku pośród nich nie znajdziemy. Magdalena Schumann, żona jednego z rajców, ławnika, przepraszam, była pewnym w tym względzie wyjątkiem, ale ona była żoną. Ona nie była tutaj kimś istotnym, z całym szacunkiem dla płci pięknej w tamtym czasie jej prawa i jej możliwości były niewielkie. Ale można by powiedzieć, że wytworzyła się taka elita zastępcza, tak ją nazwałem, nie wiem, fortunnie czy niefortunnie, ale wydaje mi się, że tak właśnie jest. Dlatego, że nigdy właściwie, czy jeżeli chodzi o epokę nowożytną, nie stosujemy kategoryzacji, którą dla piętnastego wieku zaproponował Samsonowicz, wyróżniając dziesięć klas mieszczaństwa w tamtym okresie w miastach hanzeatyckich.
Oni, można by powiedzieć, w tej skali dziesięciu klas byli w klasie drugiej od góry, ale nie w pierwszej, nie w patrycjuszowskiej. Byli bogatymi kupcami, przedsiębiorcami, bankierami. Z tego powodu zawierali związki małżeńskie, także i z patrycjuszami, byli szanowani. Wiele mogli, ale w sposób nieformalny. Mówiłem o obywatelach, wśród nich malarze, muzycy, drukarze, ale najliczniejsi mieszkańcy lokujący się w kategorii plebsu, służby domowej, robotnicy dniówkowi, domokrążcy. Oczywiście mieszkańcy jurydyk, ale to jest ciekawe też, że w jurydykach bywało, że mieszkali także i protestanci. Emigranci z katolickich krajów, wśród nich wiele ważnych osobistości, ale raczej wtedy kupców, może artystów. No cała rzesza, ale już poza miejskiej ludności to szlacheccy rezydenci. Gdzie najchętniej zamieszkiwali? Wydaje się, i takie, takie wyliczenia udało mi się zrobić i to udowodnić, najwięcej katolików mieszkało w okresie nowożytnym na Starym Mieście i możemy powiedzieć, mieli tam też najwięcej ośrodków do swojej dyspozycji i klasztory dwa i szpital, tam też wspomniany dom dobroczynności, ale drugie w kolejności miejsce, gdzie lubili lokować się i zamieszkiwać, Dolne Miasto. Dolne Miasto, które zresztą w osiemnastym wieku dopiero było tak na dobre zasiedlane, zabudowywane i które ich przyciągnęło w dużej ilości, ale Dolne Miasto, na którego terenie nie było żadnego, żadnego dla nich ośrodka duszpasterskiego. Stąd wydaje mi się, że jakby z tej potrzeby i z tego powodu w dziewiętnastym wieku, gdy po tym długim okresie pewnego, pewnej marginalizacji jakby zaczęli wychodzić z cienia, to właśnie tam na Dolnym Mieście Boromeuszki zbudowały swoje lokum, <clears throat> otwierając nową historię katolików w mieście. Ale to jest już inna historia. I panie profesorze, to jest także koniec tego wykładu. Bardzo dziękuję państwu za uwagę.